Cześć kochani! Witajcie w moim nowym serialu. Założyłam nowy serial, kanał, jaki serial, Boże drogie, co ja mówię. No i w związku z tym chciałabym, to jest otwieranie mojego kanału, pierwszy filmik, no ściągnęłam już, ale nie opublikowałam, czy jakoś tak. No więc tak, możecie się spodziewać filmów jak otwieranka, różne nowości. Po prostu bardzo się stresuję. Piszcie w komentarzach, co źle zrobiłam w tym filmie po prostu. Już niedługo, no myślę, że po Wigilii nagram film z moją kolekcją Littlest Pet Shop. Mam nadzieję, że nagram. No i tak. No więc jeszcze się ja zastanowię, bo mogę nagrywać profesjonalne filmy, ale jeszcze się zastanowię, bo ja trochę mam doświadczenia, ale nie w LPS-ach po prostu. No, z LPS-ami to ja nie mam doświadczenia, ale mam z innymi zabawkami, bo kiedyś zbierałam, ale już nie zbieram. Zaczął mnie interesować od wakacji. Od wakacji zaczął mnie interesować LPS. No i tak. Dawajcie suby, bardzo bym chciała poprosić Was o dawanie subów, ale nie musicie dać suby, możecie dawać w dół łapki itd. Możecie pisać złe komentarze, mnie to obchodzi trochę. No wiem, jestem doświadczona. No nie jestem doświadczona, no jestem doświadczona. Cały czas mi się przewraca. Jestem doświadczona, ale no po prostu nie wiem, czy wszystko dobrze robię, bo mnie to bardzo ekscytuje, jestem bardzo zdenerwowana i różne. Więc bardzo Was witam, serdecznie Was witam w moim kanale. Tak samo ja napisałam. Witam Was serdecznie w moim kanale. Mam nadzieję, że będziecie mnie oglądać. Już niedługo się pojawią moje filmiki na YouTubie. Więc papatki!